No i teraz, widzowie, przechodzimy sobie do tańców. To zaczynamy. No to okej, puszczamy.
Ale ciacho, ale go zjadła. Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan od lat, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan od lat, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam od lat. Gdy miałam tylko nic, los zesłał ciebie mi, jak w puzzlach część wypełniasz brak. Szkło z potłuczonych serc stopiłeś w jedno wiersz. To było to, to był ten znak. Nie wiem, jaką magię w sobie masz, a skoro tak, pewnie piękne życie czeka na nas, tak pełne barw. Tak dobrze, tak dobrze jest nam, tak dobrze, tak dobrze cię znam, tak dobrze od wielu, od wielu lat. Tak, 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 kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan od lat, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan od lat, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam od lat. Nie bajką życie jest, rutyna kradnie sens, a tylko ty dodajesz barw. Naprawiasz nudny dzień, znów zaskakujesz mnie. Przy tobie wciąż mam 20 lat. Nie wiem, jak to robisz, ale masz w sobie ten czar pewne. Nierozłącznie dobrze nam razem od lat. Tak dobrze, tak dobrze jest nam, tak dobrze, tak dobrze cię znam, tak dobrze od wielu, od wielu lat.
Pa, pa, pa. Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan od lat, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam. Kocham, kocham cię niezmiennie. To permanentny stan od lat, po co mi szukać niepotrzebnie, gdy drugie pół już mam od lat.
Zatańczyłam, za chwilę będzie następna piosenka. Tylko widzowie, zdarzyła się nam mała awaria dziś.
Uwielbiasz zapach.
Zgubiłam gumkę do włosów. Stała się malutka awaria, ale zaraz to widzowie naprawimy. Tu gdzieś się gumka, o, widzę już gumkę, czekajcie. Zaraz będziemy dalej tańczyć. Tylko widzicie, stała się mała awaria. No i przy tańczeniu spadła mi gumka, ale sobie zaraz z tym poradzimy. I będziemy się dalej, widzowie, bawić. Dobra. Awaria uratowana z włosami. No to tańczymy, widzowie, dalej. Tylko zaraz poszukam jakiejś fajnej piosenki. O, żywioły może być.
Suszonego na zewnątrz?
Zaraz się nam tutaj włączy.
Odkryj najlepszy efekt świeżości Lenor.
No, to się nam otworzy
Naturalnie i zdrowo wyglądająca skóra. True Match od L'Oreal Paris.
po reklamie.
Podkład numer 1 w Polsce i Europie.
Dobra, tańczymy.
Za nami nie jeden sztorm, my znowu na fali, bo suma różnic połączyła nas. Za nami nie jeden sztorm, więc jak nie my, to kto? Dwa żywioły, mimo to się da. Zupełnie różni z różnych stron, więc skąd jest przyciąganie to? Ja jestem Wenus, a ty Mars. Ambiwalencja scala nas. Śmiech i łzy, z wady o wzajemne wady. Wiem, że ty zawsze lepiej wiesz. Mówisz, że ze mną wcale nie jest łatwo, więc że z tobą też. Za nami nie jeden sztorm, my znowu na fali, bo suma różnic połączyła nas. Za nami nie jeden sztorm, więc jak nie my, to kto? Dwa żywioły, mimo to się da. Hej, hej, ogień, woda, ty I ja, piękna para jest. Hej, hej, ogień, woda, ty i ja, piękna para jest. Więc chodź i tak świat tego nie zrozumie. Więc chodź i tak żyjemy w spak. Więc chodź i tak świat tego nie zrozumie. Więc chodź i tak. Tak bardzo różni, czy to błąd? Nam się nie znudzi nigdy to. Łączymy plus i minus, bo to jest fizyka, chemia stąd. Wiem, że ty mnie zrozumieć nie potrafisz. Wiem, że wiesz, że ja czasem też. Mówisz, że ze mną kiedyś szlak cię trafi, więc mnie z tobą też. Za nami nie jeden sztorm, my znowu na fali, bo suma różnic połączyła nas. Za nami nie jeden sztorm, więc jak nie my, to kto? Dwa żywioły, mimo to się da. Hej, hej, ogień, woda, ty i ja, piękna para jest. Hej, hej, ogień, woda, ty i ja, piękna para jest. Więc chodź i tak świat tego nie zrozumie. Więc chodź i tak żyjemy w spak. Więc chodź i tak świat tego nie zrozumie. Więc chodź i tak.
No i jeszcze będzie. Jeszcze dwie piosenki i kończymy i robimy karaoke. O, ta piosenka też może być. My Stupid Heart. O, lubię tą piosenkę. Dobra.
Hey everybody, my mom and dad made this new song called My Stupid Heart. I'm gonna play my verse. Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back to my stupid. Can't believe I haven't figured out by now. Every time I call you up, all you do is let me down. Go! Should've known there's nothing better I could change. Every time we try to be friends, it always ends the same. But when I try to remember all the pain that we've been through, something in me says whatever, and it brings me back to you. My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Don't wanna To my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart, heart, heart. Okay, yes, okay. Yeah, then you can blame my stupid heart. Okay, yeah, okay. Yeah, then you can blame my stupid. Every now and then I get inside of my head, try to leave your text on read, but I wind up here instead. Come on. Should've been my time while we were still ahead. I always had to be right till we had nothing left. But when I try to remember all the pain that we've been through, something in me says whatever, and it brings me back to you. My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Don't have the passion for my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart, heart, heart. Woo, woo. Okay, okay, yeah, then you can blame my stupid heart, heart, heart. I tried to let you go so many times before. And blame my stupid heart, heart, already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart.
No i jeszcze będzie ostatnia piosenka. No i później sobie przechodzimy do karaoke.
Wybierz płyn micelarny od Garnier, uwielbiany przez miliony. Skutecznie usuwa makijaż bez podrażnień.
O, ta piosenka może być.
Poznaj Bebiko Pro Plus 2.
O, ta. O, ta może być. I sobie później przejdziemy do karaoke.
Znikam tylko jak, znikam tylko jak. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Znikam tylko jak, znikam tylko jak. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Maluję ci, maluję kolejny łyk. Z diamentów noszę tylko łzy, diademy z rany szwy, ej. Palę mu świat, żale wychylam do dna. Gram w zakończoną grę, piję, piszę, śpię. Logika w las chaosu gra, bez sens nas wchłonie. Przemija dzień, upijam czas koktajlem Przenika nas chaosu gra, bezsens jest w głowie i nadal nie wiem, czemu boli mnie ten ogień. Maluję ci, maluję je kolejny łyk. Zniknąć. Znikam tylko jak, znikam tylko jak. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Znikam tylko jak, znikam tylko jak. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz.
Żadne emoji, nie chcę tego teraz. Telefon dzwoni, lecz dziś nie odbieram. Ja chcę rozmowy tylko w cztery oczy. Gdzieś o 4 w nocy, zamknięci w literach. Życie rozkazało mi wybierać, a ja nie chcę. Czas mi leci teraz na spacerach sam na mieście. Kiedy w dzień cię nie ma, zawsze do mnie wracasz we śnie, we śnie. No a kiedy nie śpię, to wiem, że ty też nie. Nalewam smutek do szklanki, samotne noce i długie poranki. Ej. W życiu brakuje mi żagli, jedyne co teraz nucę to szanty. Ej. Włożyłem duszę do kartki, gdy to pisałem, to sam czułem ciarki. Problemy odstawiam na parking, moje uczucia to twoje zabawki. Płynę na fali łez, żagle mi nagle zabrali gdzieś. Chciałbym wyrzucić ten cały stres. Sama dobrze wiesz.
Znikam tylko jak, znikam tylko jak. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Znikam tylko jak, znikam tylko jak. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Znikam tylko jak, znikam tylko jak. Znikam tylko jak, znikam tylko jak. Znikam tylko jak, znikam tylko jak.
No i jeszcze będzie ostatnia już teraz piosenka i sobie naprawdę przechodzimy do karaoke. O, ostatnia piosenka Cleo za krokiem krok. Ta piosenka będzie ostatnia i przechodzimy do karaoke. Tak wam mówiłam, że dwie piosenki będę śpiewała w języku angielskim, a dwie piosenki będą w języku polskim.
Oliwa od czasów starożytnych Greków kuchenne złoto, wprost wyborna do gotowania, duszenia, smażenia, pieczenia, jedzenia na surowo.
Albo jak mi się właśnie od roweru zaklinuje, czy tam skrzypi, to można sobie.
Czekajcie, bo nie wiem, czy tej reklamy nie trzeba przewinąć. O, tam trzeba przewinąć. Ostatnia już piosenka teraz. I przechodzimy do karaoke.
Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz, a ja i tak wiem swoje. Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz, a ja i tak wiem swoje. Potwornie nogi dziś bolą mnie, od kiedy w twoich myślach chodzę całe dnie. Aha, niedostępnego grasz, skrywasz się za powagą, bawisz mnie. Powiedz, przecież wiem, czemu zjawiasz się obok przypadkiem kolejny dzień. Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz, a ja i tak wiem swoje. Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz, a ja i tak wiem swoje. Krążysz wokół, nie wiesz sam, jak ten podryw widzieć mam. Powiedz, daj mi tylko znak. Wiesz, czasami lepiej jest, gdy kobieta przejmie ster. Powiedz, daj mi znak. Opornie idzie ci ściemniać, że nasze spotkania przez przypadek dzieją się. Aha, uciekasz wzrokiem, gdy widzę cię. Powiedz prawdę, ha, jak to jest. Chyba muszę ja złapać cię za frak. Fajny z ciebie facet, ale ikry brak. Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz, a ja i tak wiem swoje. Chodzę dziś znów tobie po głowie, za krokiem krok. Tupet masz i nie powiesz, chodzę dziś znów tobie po głowie i mów, co chcesz, a ja i Wiem swoje.
No i to już były.
Odkryj Vichy Lift Active Collagen Specialist.
No i to już, widzowie, były tańce, a teraz, widzowie, będzie karaoke, czyli że będę śpiewała piosenki, ale to już będzie w następnym odcinku.